Witam Państwa bardzo serdecznie. <clears throat> Z tej strony oczywiście Nikodem, a to jest pierwszy odcinek z naszej kochanej gry, jaką jest Reksio i skarb piratów.
Rozpocznij nową grę.
Moi drodzy, dlaczego Reksio? Ponieważ to jest gra z mojego fajnego, miłego i pewnego optymizmu dzieciństwa, gdzie się noszę okulary specjalnie dla Reksia. Hał, hał wszyscy, teraz wszyscy w O, zrobimy tak. Jeżeli ktoś w komentarzu napisze hał hał, to ja mu zaserduszkuję i wtedy będę wiedział, że też oglądałeś tę bajkę i też grałeś na przykład w Reksio i skarb piratów.
Rozpocznij nową grę.
Nagrywam to drugi raz dzisiaj, ponieważ stało się tak, że nie miałem dźwięku z gry, a miałem dźwięk z mikrofonu i tak się stało. Zaczynamy.
Reksio i
I skarb piratów! <laughs> I co my tu mamy? Ciekawego kolego.
Pewnego pięknego dnia Reksio postanowił polecieć w kosmos. Nie, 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 moment. Nie to, nie to. Pewnego pięknego dnia Reksio postanowił popływać na desce surfingowej. Pewnego pochmurnego dnia, pewnego bardzo burzliwego dnia, właściwie to ocean był istnym piekłem, kiedy Reksio postanowił popływać na desce. No i okazało się to bardzo słabym pomysłem. Lepiej, żeby chyba poleciał od razu w kosmos.
<laughs>
Ech, wplątałeś się w niezłe tarapaty.
No nic, no dobra.
Pływać po morzu w taki sztorm? To bardzo ryzykowne.
No stało się tak źle, że stało się źle.
Jak zamierzasz się teraz uwolnić?
No, dobra, dawaj. Pyk, pyk. Tak. Ratujemy szybko Reksia. A tam jest kapitan Ogryzek. Chyba. Ale zepsułem. O kurka. Ale zwaliłem. Przez to macie minutę dłużej. No i ratujemy Reksia.
Dobra, ratujemy.
Dobry pomysł. Spróbujemy coś zbudować z resztek żagla.
Tak, tak.
Dwa skrzyżowane patyki. Warto by je jakoś przymocować do siebie. Ta dzielna ośmiorniczka wygląda na zadowoloną, że powierzyłeś jej tak odpowiedzialne zadanie.
Ciekawe jak. Ośmiorniczka. Odpowiedzialne zadanie dla ośmiorniczki.
Chyba rozumiem, co zamierzasz zbudować. Latawiec, prawda?
Nie, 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 mój drogi przyjacielu, to nie jest latawiec. Chociaż bardzo bym chciał popuszczać latawiec. Halo. Gwoździe teraz. Pyk, pyk, pyk i pyk.
No, konstrukcja latawca jest gotowa. Teraz chyba czas pomyśleć o jakichś linkach.
Tak, tak, tak i tak.
Dobrze. I co dalej?
No tak.
Świetnie. Jeszcze tylko ogon.
No proszę bardzo.
Świetnie. Zbudowałeś latawiec. Troszkę wieje, nie powiem. Miejmy nadzieję, że plan się uda. Raz kozie śmierć.
A na pewno się uda, bo grałem w tą grę nie raz, nie dwa i każdy wie, jakie jest zakończenie.
Ua, ale to był lot. A co to? Mam przeczucie, że to jakaś bardzo ważna butelka. Takie butelki nie pływają od tak sobie.
Dzień dobry.
Witam, witam szanownego Reksia. Jestem Robinson Kozo, a to mój kompan, Piptaszek.
Tutaj każdy Reksia zna. <laughs> Siema. No tutaj buteleczka, tutaj to.
Znalazłeś to w butelce na plaży i nie wiesz, co to jest, tak? Pokaż mi z bliska.
To pokazujemy Robinsonowi Kozo. Czemu ja nie mogę pokazać Robinsonowi? Dobra, najpierw to.
Chciałbyś pożyczyć mój klucz do lasu, tak?
Tak.
Nie wiem. Musiałbyś wyłapać najpierw moje gęsi. Boję się, że uciekną do lasu i zostaną zjedzone przez jaguary lub inną żywiołę.
O! Rozpalił ten. Ognisko rozpalił. No popatrz, no dobra, no to lecimy z gęsiami.
A więc chcesz wyłapać gąski. No dobrze. Gąski, gęsiątka wy moje.
G, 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 g. Tak gdy gęsi robiły w grze Liczę z Reksiem. Tak g, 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 g. Pamiętam. Bardzo fajna gierka też. No, halo, pani Gąsko.
No brawo, brawo.
Ja kiedyś się męczyłem z tymi gęsiami, nie wiadomo ile.
Możesz pożyczyć klucz. Zostaw klucz w drzwiach. Piptaszek je potem zamknie. Z tym zadaniem powinien sobie poradzić. Ech.
Dobrze.
Dobra.
Kliknij może w jakimś miejscu kartki i zobacz, co się stanie.
Stanie się to, że przepalimy mapę. Na pewno tak będzie. Nie no, to jest stara i znana gra, no.
Ojoj, wypaliłeś dziurę w mapie.
No co ty nie powiesz, przyjacielu?
Rozumiem, ale wiesz co?
To chyba wcale nie jest takie trudne. Zauważyłem, że za każdym razem, kiedy zbliżysz ogień do mapy, to najbliższa jej część pojawia się wyraźnie, a wszystkie sąsiednie też trochę nabierają koloru.
Serio? No to lecimy.
Jestem pewien, że klikając na polach w odpowiedniej kolejności uda się odsłonić całą mapę, nie przepalając jej.
To lecimy.
Odpocznij i spróbuj jeszcze raz.
Tak, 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 tak. Tak.
Ojoj, wypaliłeś dziurę.
Nie, dobra, nie wiem. Jeszcze raz.
Dobrze. Kliknij może w jakimś miejscu kartki i zobacz, co się stanie.
Nie wiem, zacznijmy od środka. Ciekawe, czy kiedyś się w ogóle udało odpalić, znaczy przeczytać całą mapę bez pomocy tego Robinsona.
Ojoj, wypaliłeś dziurę w mapie. Ojoj, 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 wypaliłeś dziurę w mapie.
Spalmy całą mapę.
Rozumiem.
Jeszcze raz.
Ale wiesz co? To chyba wcale nie jest takie trudne. Zauważyłem, że za każdym razem, kiedy zbliżysz ogień do mapy, to najbliższa jej część pojawia się wyraźnie, a wszystkie sąsiednie też trochę nabierają koloru. Jestem pewien, że klikając na polach w odpowiedniej kolejności uda się odsłonić całą mapę, nie przepalając jej. Odpocznij i spróbuj jeszcze raz.
To się wytnie. Dobra. Tak, tak. Tak i tak.
Ojoj!
Dobra, nie wiem.
Widzę, że coś ci nie idzie odczytywanie mapy. No dobra, miałem tego nie robić, ale nie mogę patrzeć, jak się męczysz. Piptaszek wyłowił ostatnio 80 takich samych butelek. W każdej było to samo. Wiem, bo wywołałem wszystkie. Proszę, weź sobie jedną. Wódz kurczaka z wioski pomoże ci przeczytać to, co jest napisane na mapie.
I prawidłowo.
To szczurskryt. Tajemny język szczurów.
To lecimy. Dobra, chyba tam.
No.
No to otwieramy. Dzień dobry, witamy.
No to w drogę.
Witam. Dzień dobry, idziemy skakać po żółwiach. Niczym Reksio.
No, pierwsze koty za płoty.
Dzielny pies Reksio. Dzielny Nikodem Apoczkin. Jak żółwie se grają w piłkę i Reksio nie może <clears throat> doskoczyć do brzegu.
No, pierwsze koty za płoty.
No, a tutaj sobie grają w piłkę. Krokodyle kontra żółwie. Ej, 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 panie kolego. Przepraszam bardzo, ja tu bym chciał
No, pierwsze koty za płoty.
dostać się na brzeg.
Pyk, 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 pyk. No nie! Przełączyło mi, przepraszam. Tak to jest, jak się posiada dwa monitory.
No, pierwsze koty za płoty.
Ostatnio mi się pierwszy raz udało. No! Co on ten? Co on taki teraz? Parszywy krokodyl.
No, pierwsze koty za płoty.
No! Ej, on jest jakiś kurde zbagowany nagle.
No, pierwsze koty za płoty.
Pyk, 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 pyk. No!
No doskonale.
Dobra.
Jeszcze tylko kilka skoków i będziesz w wiosce. No, rzeka pokonana.
Uff, udało się.
Przed nami wioska wodza Kurczaka.
Wioska wodzów.
A co tu się dzieje?
Piraty.
Przygotować się do zwrotu przez sztok! Ląd pierwszej! Chyba. Kto zdobędzie serowy posąg? Pytam, kto zdobędzie serowy posąg? Ja też. Do Kroćset! Dziś wieczorem będziemy jeść jaja!
Piraci rządzą!
<laughs> Piraci rządzą.
Ojej, ojej, i co teraz?
Dobra, szybko, bo nie mam czasu.
Ja? Tak, tak, znam szczur skryt. Ale pomogę ci odszyfrować napis na mapie, jak uratujesz wioskę przed atakiem piratów.
Piraci, przystąpić do oficjalnej rozgrzewki!
Oui, tak właśnie zrobię.
Dobra, dobra, no to idziemy ratować wioskę.
Ruszaj już, ruszaj! Piraci nie będą dłużej zwlekać!
Uratujemy wioskę i kończymy ten odcinek.
Powodzenia!
Co robić? Co robić?
Nie wiem. Żyć.
Te kokosy wyglądają na świetną broń.
<laughs>
No dobra, zapchlone szczury!
No, dobra.
Do ataku!
Atakujemy! Hurra! <laughs>
Boju!
Dobra, chodź tu, kolego. Potraktuję cię moim kokosem.
Nigdy nie zmuszał nas do takich rzeczy.
No. O, jak pięknie. Jak pięknie. No dawaj, chodź tu. Chodź tu na klatę, dawaj. Pyk, pyk, dobrze.
Nigdy nie zmuszał nas do takich rzeczy.
Bo nie musiał. O, teraz gruby poleci. O, na styk. O, a teraz zobaczcie. O, o.
Do boju!
Dwóch poleci.
Atak!
A jednak nie. <clears throat> Dobra, udało mi się.
Do krańca.
Au! Już
Może mi się uda, nie wiem. No jest tu mały problem, powiem wam szczerze.
Wyobraź sobie, że tych kokosów w ogóle tam nie ma.
No, wyobraziłbym sobie z przyjemnością.
Dziabnął mnie.
Dobra, trafiłem. Ale zrąbałem, o kurde. 3 zostały.
Pan?
Trochę tak słabiutko. Ale może uda mi się ich pokonać, tych niemiłych kolegów.
Dziabnął mnie.
No, ciapnąłem go. O dobra, dwóch się udało. Teraz muszę jeszcze raz dwóch ciapnąć, żeby się udało.
<laughs> Nie, nie boję się kokosów.
Nie. O, o. Ale zrąbałem.
Wiwat!
Dobra, jeszcze raz.
Co robić? Co robić?
Ale zrypałem, dobra.
Te kokosy wyglądają na świetną broń.
No dobra, zapchlone szczury!
No co ty nie powiesz?
Do ataku!
Do boju!
Dobra, i ostatni. Chodź tu. Chodź, kolego. Zajmę się tobą osobiście. 16 minut, kurczę. Najwyżej wytnę tamtą jedną próbę. Dobra, dziękuję.
Do krańca. Ciężki jest żywot pirata.
No co ty nie powiesz, naprawdę? To tak jak u mnie ciężki jest żywot youtubera i człowieka.
Doskonale! Piraci prędko tu nie wrócą.
Moje życie jest bardzo ciężkie.
Przynajmniej nie bez kasków ochronnych.
<laughs> Mądre.
Wspaniała robota! Wspaniała! Uciekali, aż zgubili Killwater. <laughs> No dobrze, no dobrze.
Kill water.
Obiecałem, że pomogę ci odczytać napis na mapie.
Dobra, odczytuj.
Pokaż no ten papiór.
Papiór. <laughs>
Zaraz, zaraz.
Butelka 272. Ahoj, stop. To ja, kapitan Ogryzek, stop. Bardzo mi miło, stop.
Stop.
Wypadłem za burtę, ale żyję, stop. Od 3 tygodni mieszkam na wraku statku, który przewoził ładunek butelek, kartek i atramentu sympatycznego, stop. Niezależnie od tego, co stanie się ze mną, skarb musi dotrzeć jak najszybciej do domu samotnego jajka. Stop. Załączam mapę. Stop. Proszę, odzyskaj skarb, a potem skontaktuj się z moją dzielną załogą. Stop. Oni pomogą. Stop. To fantastyczne chłopaki, chociaż pewnie trochę broją bez swojego kapitana. Stop. Wystarczy.
Okej.
To wyjaśnia, czemu te głupki nagle zaczęły nas atakować. Pewnie myślą, że kapitan utonął. Myślę, że powinieneś odnaleźć skarb, a następnie piratów i nakłonić ich, aby odszukali swojego kapitana.
I tak zrobimy.
Chyba.
No nic, no dobrze. Na ten moment to tyle ode mnie. Jeśli chcecie więcej Reksia, to zostawcie łapę w górę, zostawcie suba, skomentujcie.
Wrak, plaża, wioska.
Ja lecę ten film montować i trzymajcie się, pa pa.
Pla.